Siemanko, tutaj Matamet. Dzisiaj pokażę Wam sposób, jak poprawić grafikę w E T S-ie i A T S-ie, nie korzystając z żadnych modów graficznych. Jedynym wymaganiem właściwie jest posiadanie karty NVIDII. No i tak naprawdę to tyle. Także aby sobie poprawić, aby włączyć funkcję poprawy grafiki, musimy przejść sobie do panelu sterowania NVIDII. Oczywiście uruchamiamy sobie to. I przechodząc w zębatkę, czyli do ustawień, mamy tutaj coś takiego jak nakładki w grze. Oczywiście musimy sobie to e, aktywować, a następnie przejść do ustawień, e, skróty klawiszowe i tutaj mamy coś takiego jak filtry gry. E, tych przycisków tutaj dwóch nie ma zbindowanych, bo one akurat mi są niepotrzebne. Natomiast domyślnie e, edytuj filtry, ta opcja jest pod skrótem Alt plus F trzy. Ja sobie zmieniłem na Alt plus e, w sumie dwójeczkę na klawiaturze numerycznej, to się podpisuje jako down, bo tu jest jeszcze strzałeczka w dół. W każdym razie podstawowym skrótem klawiszowym do, do odpalenia tej funkcji jest właśnie Alt i F trzy. Także teraz pokażę Wam, jak to wygląda w grze. Omówimy sobie troszkę ustawień, także zapraszam do oglądania. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w grze. Na pierwszy rzut idzie E T S dwa. Także tak jak mówiłem, aby przejść do filtrów, wciskamy Alt F trzy u Was, u mnie to jest Alt i dwójeczka na klawiaturze numerycznej. Odpala nam się okienko z lewej strony filtry gry. I teraz tak, mamy po trzy presety, które możemy sobie stworzyć na każdą grę. Te presety resetują się w momencie, kiedy aktualizujemy ster- sterowniki od karty graficznej. Natomiast jeżeli wyłączymy grę, one się zapisują, także z tym problemu nie ma. Pokażę Wam różne ustawienia. Takie przynajmniej, które według mnie jakby zapewniają najlepszą jakość obrazu. A i też taka mała ciekawostka, że poprawiają delikatnie wydajność gry. Więc yy, powiedzmy, że dwie pieczenie na jednym ogniu. Yy, więc przechodzimy sobie do presetu jedynki, yy, klikamy go <clears throat> i mamy tutaj filtry, dodaj filtr. Yy, mamy tutaj masę różnych opcji, które jeszcze możemy sobie dostosować różnymi suwaczkami. Natomiast, tak jak mówiłem, ja wam pokażę mój preset, który jest taki dla mnie właśnie najbardziej optymalny. Czyli pierwszą, pierwszy, pierwszą opcję, którą weźmiemy sobie, jest to efekty specjalne. Jak widzicie, kolorystyka już nam się delikatnie zmieniła. I domyślnie będzie tutaj pewnie poustawiane, poustawiane inne wartości, natomiast ja mam zapisane takie, czyli retro na dwadzieścia procent i sepia na piętnaście procent. Kolejny filtr, który możemy dodać, bo chyba tutaj mamy nieskończoną ilość możliwości dodawania tych filtrów, jest Winieta, czyli jak wiecie dosyć lubiana przeze mnie opcja, która jest używana przez różne reshady również. I trzecia opcja na samym dole jest to wyostrzenie. Nie wyostrzenie plus, tylko wyostrzenie. Wyostrzenie, które ustawiamy sobie, u mnie jest to pięćdziesiąt jeden procent oraz ignoruj ziarnistość, gdy możemy sobie ustawić, ja to mam na piętnaście procent ustawione. <clears throat> Jeżeli chodzi o winietę, jest to intensywność na poziomie pięćdziesiąt procent i efekty specjalne, tak jak wam mówiłem, retro dwadzieścia, szkic zero, półtony zero oraz sepia na poziomie piętnaście procent. Także mm, widzimy tutaj już poprawę grafiki, przynajmniej w moim odczuciu jest to poprawa. Kolory są dużo bardziej realistyczne, dużo bardziej grafika jest wyraźna. Zwłaszcza widać to właśnie na trawie oraz polach, dlatego nie bez powodu stoję właśnie przy różnych polach. Jak widzicie, te wszystkie źdźbła trawy czy też pola już się nie zlewają w jedność. Jest to wszystko dużo wyraźniejsze i moim zdaniem dużo fajniej wygląda. Takie, że szybki jeszcze rzut oka, jak to będzie wyglądać na wyłączonej opcji oraz na włączonej, bo jak widzicie, możemy sobie to szybko wyłączyć. O, gra mi się zminimalizowała. Możemy sobie to szybko wyłączyć, myk. I teraz włączyć z powrotem preset. Także jest to dosyć fajna opcja. Jeszcze taka mała kwestia. Słuchajcie, te ustawienia są optymalne dla mnie, dla mojego monitora. Wasze monitory mogą mieć, powiedzmy, lepszy kontrast, lepsze odczucie kolorów, no i praktycznie masę innych różnych rzeczy, które mi się mogą właśnie różnić. Monitory wasze od mojego. Także te opcje mogą nie wyglądać u was tak dobrze jak u mnie. Natomiast zalecam ustawienie sobie tych opcji, właśnie moich, poeksperymentowanie trochę z tym, pobawienie się, bo naprawdę można uzyskać bardzo fajne efekty, praktycznie zerowym kosztem, tak? Nie mam żadnych modów, które obciążają grę. Sama gra w sumie mm, też jakoś wydajnościowo nie poszła w dół. A powiem wam więcej, że po ustawieniu tego wyostrzenia F P S-y troszkę podskoczyły w górę nawet. <clears throat> Natomiast jest jeden malutki minus tych ustawień. Po przejściu sobie chociażby na nakładkę Steam, jak widzicie, jest to wszystko delikatnie poucinane. Też sama nakładka Steam zmieniła kolor. Natomiast jest to um, tylko właściwie w tej grze oraz w grach, w których ustawimy sobie ten preset. Um, jeszcze jedna opcja taka malutka. Um, jak widzicie, menu też jest troszkę przycięte. Jest to za sprawą właśnie opcji, która nazywa się efekty specjalne i retro. Ponieważ jak widzicie, retro nam troszkę zniekształca obraz. Nie jest to duży problem dla mnie. Jak widzicie, tutaj mam, nie wiem, czy będzie widać taki mały kwadracik z ilością F P S-ów. Kiedy damy sobie retro powiedzmy na osiem procent, Ta liczba F P S-ów już troszkę bardziej jakby znika poza ekran. Więc jeżeli dla kogoś jest to problem, no to tej opcji retro może nie używać. Natomiast ja zalecam ustawić sobie na dwadzieścia procent, ponieważ jest to bardzo fajne. Bardzo fajna kolorystyka się ustawia wtedy, taka bardziej wyblakła, bardziej realistyczna. No i właściwie to tyle, jeżeli chodzi o E T S-a. Teraz przejdziemy sobie do A T S-a, ustawimy sobie podobne filtry. No i pokażę wam też, że w A T S-ie robi to dużo, dużo lepszą robotę. Także do zobaczenia za chwilę. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w A T S-ie. Pokażę wam zaraz właśnie podobne ustawienia, które mam właśnie tutaj w A T S-ie. Także tak się prezentują moje, powiedzmy, filtry reshade'owe, czy też ala reshade'owe do A T S-a. Osobiście w A T S-ie, mimo identycznych ustawień, wygląda to dużo, dużo lepiej i naprawdę, no, gra robi robotę w tym momencie. Te wszystkie trawy, które mamy na nowszych D L C-kach, jakieś pola, jakieś, jakieś łąki, wyglądają prześlicznie. Mm, pokażę wam jeszcze tutaj kilka opcji, jakie możemy sobie ustawić. Powiedzmy na filtrze, filtrze czy, tym, czy też presecie drugim. O, znowu mi się zminimalizowała. Mm, także ustawiamy sobie, także ustawiamy sobie preset. Powiedzmy na dwójeczce mamy tutaj czarno-białe filtry, które też możemy sobie ustawić z intensywnością, głębią pola, z różnymi milionami różnych ustawień. Idąc dalej mamy efekty specjalne, to już wam pokazywałem, ekspozycję i kontrast. Jeżeli chcemy sobie podbić kontrast, bądź też generalnie kolory, możemy się tym pobawić. Jest tutaj też bardzo dużo różnych opcji. Mamy tutaj głębię pola, czyli to jest tak naprawdę opcja, coś jak mamy w trybie fotograficznym, rozmazania ekranu na jakiejś większej odległości, chociaż tutaj to wygląda tak, że jest rozmazany cały, cały ekran, więc no tak troszkę średnio. Bardzo fajnym efektem jest malarstwo. Nawet jak ustawimy sobie na najniższych opcjach, na najniższych opcjach, niestety F P S-y idą na tym filtrze akurat bardzo mocno w dół, bo z siedemdziesięciu mam tutaj ledwo czterdzieści. Natomiast <laughs> dosyć ciekawy efekt i mówię, na najniższych opcjach dosyć fajnie wygląda. Natomiast jest to bardziej taki filtr gdzieś do filmów, do zabawy niż, niż do jazdy, no bo jednak obraz nam się troszkę zniekształca, no i um, no cóż, do jazdy tak troszkę średnio. Idąc dalej mamy jeszcze e, filtry takie jak naklejki, gdzie możemy sobie dodać własne naklejki.
Ok, no ja raczej z tego korzystać nie będę. Mamy podzielony ekran dla różnych tutaj e, porównań grafiki, czy też, e, jak widzicie, różnych tutaj, e, no w sumie porównań, tak, różnych tutaj opcji. E, mamy posteryzację. Też tutaj mamy milion filtrów do ustawienia jakości. Także większość tych filtrów to są tak naprawdę rzeczy dobre do jakichś filmów, do nagrywania mm, różnych tam jakichś krótkich materiałów. I mamy zielony ekran, natomiast jest ta opcja, która jest wyłączona. O, nie zdążyłem przeczytać dlaczego. Dobra, także taki, słuchajcie, króciutki film. E, liczę, że dacie znać, jak znajdziecie jakieś własne ustawienia, podzielicie się nimi, może pod, pod, podpasują i mi i zacznę je stosować. Także wydaje mi się, że jest to fajna alternatywa, jeżeli chodzi o post procesy jako reshade, ponieważ reshade'y często y, zabierają dużo F P S-ów, a tutaj mamy opcję bezpośrednio z karty graficznej, która tych F P S-ów aż tak nie zabiera. Y, przynajmniej do większości filtrów, które mamy tutaj y, na tej liście. Także tak, y, w sumie to tyle. Dajcie znać, co o tym myślicie. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.